Co to było? Ktoś kubkiem rzucił? Cześć. A to jest jakieś więzienie w ogóle?
No, z więzienia uciekamy.
Mm, super. Dlaczego oni kubkami narzucają? Pojebani? Hej.
Kubkami, w sensie, w sensie gównami?
<laughs> Nie, kubkami, czyli taki kub, kubek do picia kawy.
Przez... A, przez by.
B. B jak baran, <laughs> albo cokolwiek.
Come on, baby.
Gdzie idziesz? Znaczy, gdzie jesteś?
No tu.
Bang. O, patrz, tu jest ten psoniczny coś tam. Hihi.
<laughs> Myślisz, że tego nie widziałem? Głupek.
Jebut. O, ten nie ma... Zobacz, kręgosłup mi wystaje, ale fajnie. Widzisz? Om nom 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 nom.
Widzisz moją latarkę?
Mm, nie.
Nie, to kapa.
Widzę twoją broń. Wyzwania. Wykonaj wyzwania i zdobywaj punkty rankingowe. Wciśnij, bla bla bla, coś tam. O, dobra, teraz już widzę latarkę. Można się chować w, szaf w szafkach, jak w Outlaście? Pewnie nie. Ogólnie w takich grach jak Outlast i Amnezja lubię szafki.
<laughs> Lubię szafki.
Siedzę w nich <laughs> cały czas.
W tym obcy izolacja, tam się wchodzi w szafki co chwilę.
Nie grałam w to. Znaczy, co nie jest dziwne w sumie, tak?
Wygląda zajebiście.
Otwórz na to.
Jak mu rozjebało ryj. Shotguny są dobre.
Kurwa, nic nie widzę. O, to ty, sorry. Gincie, kurwy. Jeb, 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 jeb. Czerwone chmurki, czerwone chmurki. Dzień dobry. Anybody home? O Jezus Maria, co mi się stało? Dlaczego mnie tak zabiło nagle gwałtownie? Nie, żeby tu było jakoś przyjemnie. Cześć. On chyba nie ma skóry na głowie.
Nie lubię jako jedyny widzieć te pojebane rzeczy. To właśnie wyglądało tak. Wychodzisz sobie tutaj, idziesz tutaj.
Tak?
O, ciekawe co tu tutaj jest. Jo, jo. A tam trzech typów przebiega, kurwa.
<laughs> No, zwróciłam uwagę na trupa, przepraszam.
Cześć. Idziesz pierwszy? Idź. Nie zabijaj mi go. Dziękuję.
No już widziałem, że go bierzesz.
No nie, znowuż go zabiłam. Boże, jaka jestem głupia, nie ten guzik duszę. Kurwa mać. Za debil. Za mnie. Jeb, jeb, jeb. Oj, oj, oj. Ała, co to było?
Na końcu korytarza. Aha.
Oho. Czekaj, idę po chmurki. <clears throat> Dobra. Mam nadzieję, że mój głos się dobrze nagra, bo czasami mam z tym problemy. No, bałabym się w to grać sama trochę. Jest creepy.
No póki co widzisz, że, że nic nie ma.
<laughs> Widzisz, że nic nie widzisz.
Czy ty nic nie widzisz, nie?
No.
Dostałem wyższą rankę. Rangę.
Ramkę?
Ra rangę.
Wyższą ramkę?
Ścierwożerca się teraz nazywam.
Pięknie. Dumnie. O, chciałam się wchłonąć kogoś i kurwa chuj.
Tobie też się zwalnia czas, nie?
No. No patrz, nie mogę w nich wejść czasami. Na przykład teraz.
Bo musisz chyba sobie jakoś mocno ładować czy coś takiego.
No przecież ładuję w nich tej. Idę do ciebie. Fajnie, fajnie, fajnie. Kto tu we mnie ładuje? Fajnie się śmieje, jak tam wchodzi w kogoś. Czekaj, idę chmurki pozbierać.
To tak jak ja.
Ty też się śmiejesz? Jak... Dobra, dobra, <laughs> dobra, nieważne.
Skumała.
Tak. <laughs> Łech, łech, łech. <clears throat> A dlaczego jesteśmy w więzieniu?
A tego nie wiem.
Dlaczego nie wiesz? Nie grałeś w dwójkę?
Ja nie wiem, czy dwójka miała coś wspólnego z tym.
Idziemy do góry? Cel zmierza na górę. Nie, żartowałam, nie idziemy do góry. A już polazłeś, Boże, co za człowiek. Ja zaraz zginę. Znaczy mój kamperek.
Myślałem, że jesteś ze mną.
Nie, teraz jestem z tobą.
Gincie kurwy, chuj wam w ryj. Dzień dobry. Bang, bang, bang.
Ale wyrażaj się ładnie, bo mamie pokażę. Gincie kurwy, chuj wam ryj.
<laughs> Chłe, chłe, chłe. Did it. Did it. Ej, nie mogę wymieniać broni, ale super. Did it.
Jak nie?
O nie.
Możesz.
Did it. O nie. Podzieliłam się z tobą, cieszysz się?
Aha. Ja tu walczę na śmierć i życie.
No idę już przecież. Nie marudź. Przecież nie mogę ich na czasami rozjebać. A ogólnie jak grasz kampanię sam, to możesz być albo jednym, albo drugim?
Nie. Tylko tym moim. A ten twój, on tylko tak towarzyszy w filmikach, niby cały czas jest obok, ale tak naprawdę go nie ma.
Troluję. Patrz, jakiś kurwa tam biegnie. Jeb ci się na ryj. Gdzie on jest? Serwujesz już go?
Tam nikogo nie było. Tu jest.
No gin, kurwo. Masz.
To im coś, to im coś robi w ogóle?
Co?
Te twoje czary.
No, oczywiście, że tak. Jakie pytania zadajesz, ale... Jeszcze ktoś tam był. Chyba. Charlie! Climb the mountain. Podzieliłeś się? Chujem.
Idź na dół.
A czemu na dół? A może tutaj wpierw?
No ale zawsze jak jest ten, to się idzie na dół.
Eee, tam jest dziwnie.
No właśnie dlatego chciałem, żebyś weszła na dół.
No to idź tam wpierw. No nobody! No czemu idziesz na dół? Tam musimy iść.
Ale może tu też jest coś fajnego.
Ale może tam wpierw musimy, bo się tu nie wcofniemy.
O, patrz ile broni.
Super, i tak mi nie jest potrzebne. O, tu jest ciałko. Ej, chcę je. Chcę to ciałko.
Latarka mi jakby przestała działać dobrze.
Ale śmieszne. Dlaczego nie mogę wziąć tego ciałka? No bo gdzie polazłeś?
No. Zostawiłem cię samą.
Mmm, świnia.
Ciemno jak w dupie. Kurwa mać. Tego też nie widziałaś.
O, ciałko. Ej, no co? Ja chciałam to ciało, a ty mnie przyniosłeś.
Tak?
No co robisz?
No nic nie robię.
No, coś zjebałeś.
No idź se po nie, nie?
No to zostań tu, nie idź nigdzie.
No przecież stoję, kurwa!
Co to jest w ogóle to łącze mentalne? Co to daje?
Jakieś bonusy chyba.
Mhm.
Czegoś tam.
What the fuck?